Dzień dobry, cześć, witajcie. W tej mm, niby wiosennej atmosferze, bo w sobotę wiosnę ogłaszałem, a tu dupa. Cześć, dzień dobry przy poniedziałku, szósta trzydzieści, drodzy widzowie. Otwieram oczy, patrzę przez okno i mówię: whaaat? <laughs> Co tu się stało? Popatrzcie. To na tym drzewie wam pokazywałem te pszczółki w sobotę. Ogłaszałem wiosnę. Chybaśmy się coś tam nie dogadali tam z górą. Nie wiem, ktoś tutaj psikusa robi. No i mamy powrót delikatny, bo delikatny, ale zimy. Auto muszę odśnieżać, to to już jest, kurczę, masakra. Eee, no nic. Jeden na plusie, delikatny śnieżek pruszy. Mam nadzieję, że to szybko zniknie i że będziemy działać. Zaczynamy! Coś tam będziemy dzisiaj kręcić się. I taka to groźna zima. Kilka godzin później i popatrzcie. Po śniegu nie ma śladu. O, przepraszam. <laughs> Tu jest mały ślad. Tyle zostało po tych opadach dzisiejszych rannych z tego śniegu, ale pogoda jest zimna. Jest w granicach trzech stopni. Chłodno, wiatr wieje. No nieprzyjemnie. Idziemy karmić zwierzaki. Ale tej wiosny, drodzy widzowie, ja nie odwołuję. Popatrzcie tu. Jak ta wisienka pięknie zaczyna się zielenić. Już niedługo pięknie będzie kwitnąć. Więc ja podtrzymuję słowa z soboty. Nie jest... Wiosna idzie do nas. Dzień dobry, dzień dobry. Jak tam się spało? Co? Co wam, gąski, zimno, że się telepiecie? Przecież lampę macie. Pod lampę zmykać i zaraz będzie cieplutko. Wody wam się chce, już dajemy. A tutaj armia? Tutaj powiem wam, strach otworzyć, bo od razu wszystkie wybiegają. Jak to zrobić, żeby mi nie uciekły, kurczę? No nie chciałbym ganiać za nimi, ale no zrobimy to tak. Uciekać, uciekać, uciekać! Uciekać! Uaa! Dobra, udało się. A, zaraz, poczekajcie. Wy musicie poczekać na swoją kolej, hej! Jakie wariaty? To nie dla was, dziewczyny. No czekaj! O matko. Idźcie stąd.
To są wasze dzieci tutaj. No może nie tych czerwonych akurat, ale no patrz, nie dadzą mi nasypać. No czekaj! Dobra, uciekać. Zaraz wam dam. Najpierw maluszki. No, proszę. Tu. Nie wiem, czy ten dekielek jest sens zakładać, bo wy go bez przerwy zrzucacie. Aha, jeszcze woda. Chodź tutaj. Kurczę. Jest picie, jest jedzenie. Waszą ekipę mam z głowy. Przynajmniej na pół dnia. Idę dalej. A co moje kociury chciały? Też chciały zjeść? Czekajcie, bo muszę wam to dać tak, żebyście tutaj się nie ganiały. Chodźcie tu. Idź, idź. Jeden kot. O. Od razu zadyma. Czekaj. Masz tu. Tu masz. Jedz sobie. No. No przecież dałem ci. Nic innego on nie dostał. O, i teraz dwa będzie miał. Chodź tutaj. Idź, idź. O tu. Tu masz mięsko. Jedz. To ci nie pasuje? To nie wiem, co ty byś chciała. Mogę ci to pokroić bardziej, poczekaj. No, czek. No to rób jak uważasz. Tu, tu ktoś wiosnę czuje. Popatrzcie, co ten bażancik wyprawia. Szalony. Może tutaj stanę tak, żeby one się nie peszyły moją obecnością. A tam na dalszym planie pierwszy tak jakby ten bażancik największy, o tutaj, o ta, ta samiczka, o ta. To jest nowy nabytek, drodzy widzowie. Nie wiem, czy wam już mówiłem, czy nie. Tutaj lokalnie mi się udało nabyć samiczkę srebrną za... No, zgadujecie? Tak, za sto dwadzieścia złotych. Jednak jak się nie ma do czynienia z handlarzem, tylko z hodowcą, to ceny są normalne. Co tam, Jałeczka? Już zgłodniałaś? No i kolejną partię możemy odhaczyć. Wy to widzicie od, oczywiście w dużym, dużym uproszczeniu. Bo normalnie takie obrządki ranne to mi zajmują około... No, godzinę to trzeba liczyć. Lekko godzinę. Jak pada, to nawet godzinę dwadzieścia.
I podobnie wieczorem. Znaczy wieczorem już nie karmię kur na wieczór, więc troszeczkę mniej. Nie wszystkie zwierzaki dostają na wieczór ponownie. Kury akurat dużo dostają teraz, więc i w ciągu dnia jeszcze pewnie też dostaną jakieś resztki. Więc one tutaj... E, im to wystarcza. Patrzę, za, za, czy wiesiłem się, bo tak patrzę na tą samiczkę, czy nie jest bardzo zdeptana, bo tu ten indoor to szaleje jak nie wiem po niej. A on jest dosyć ciężki, ona jest, widzicie, dużo, dużo mniejsza. I mam takie obawy, czy ona tutaj niezbyt cierpi od tych jego pazurów. Patrzcie, jak mnie straszy. To jest ta Green Shell chyba. Nie bój się. Ona strasznie nie lubi. Popatrzcie, inne kury. Włożę rękę i wyciągnę jajko spod niej. A ta, jak oszalała się drze, a ona od razu by skoczyła do ucieczki, więc nawet jej nie ruszam. Jeszcze trochę. Jak Unia będzie tak robić, jak robi, to to, drodzy widzowie, to będzie najcenniejsza waluta, jaką będą mieć ludzie. Zdrowa żywność. Ech. No niestety, w takich dziwnych czasach żyjemy. Chodź tutaj. Brudne trochę te jajka, kurczę, bo popadało i od razu całe w błocie. Tu wam pokażę maluchy, bo tu jest taka ciekawa sytuacja, że kilka jest takich jaśniejszych, ale jest też jeden, nie wiem czy to on, czy ona na ten moment. O ten taki fajny, ciemny. Przyglądnijcie się. A się ubrudził w paszy, to nie wygląda ładnie, ale widzicie, ma tutaj takie troszeczkę jaśniejsze, a tu już ma takie ciemne. Będzie ładne, jakby to był samczyk, to by był ładny. Samczyk, samiczka zresztą też, ale chodziło mi o barwę, żeby taką ciem, ciemny szynszyl, żeby był. Tutaj na dole znowu całkiem inny odcień szynszyla. Dużo jaśniejsze. Tutaj grudniowe, to już całkiem duże króliki. Zbliżają się chyba do dwóch i pół kilo w tym momencie, czy nawet trzy. No, chwilę temu je ważyłem, więc tak teraz troszeczkę strzelam. Popatrzcie tutaj. Wiem, że gęsi trochę przeszkadzają, bo się denerwują, że do nich wszedłem. Ale popatrzcie, jak ten modrzew się zieleni. Może o tu na tym tle będzie lepiej widać? O! Jaki ładny zieleniutki się robi.
Widzicie, co jest? Znowu zaczyna padać śnieżek. Ciekawe, czy to aparat wyłapuje. Myślę, że tak. Takie pojedyncze śnieżki spadają. No, święta, drodzy widzowie, idą, tylko nie te, na które czekamy. <laughs>